Dzień dobry, tutaj ja i dzisiaj startujemy z nową grą. Jest to Super Tux. Zgadza się, nie przesłyszeliście się. Postanowiłem zacząć od późniejszego poziomu, albowiem tamtejsze, wcześniejsze są nudne i nudne. A więc jedziemy. Hopa. W Super Tuxie chodzi o to, że chodzisz takim właśnie dziwnym ludkiem, zabijasz śnieżki i właśnie o to w tym chodzi. Musisz uważać na inne śnieżki, takie stalowe, i musisz uważać, żeby nie spaść, tak jak ja właśnie to zrobiłem. A, to było dobre. I jeżeli zdobędziesz taką dziwną, dużą śnieżkę, możesz być zadowolony. Powiększysz się wtedy. A jak się powiększysz, dostaniesz kwiatka. A kwiatki są fajne. Jeżeli będziesz miał kwiatka, będziesz mógł nim miotać. A któż by nie chciał miotać kwiatem? Są też takie właśnie gwiazdki. O cholera. Te gwiazdki dają ci supermoc. Teraz jesteś supermanem. Możesz skakać i robić co chcesz. A dzwoneczki to są checkpointy. Zapamiętaj to, to ci się przyda. Okej, to i lecimy dalej. Właśnie znalazłem takowego kwiatka. I chcę na niego wskoczyć. Muszę wziąć rozbieg i go zabrać. Jak widzicie, teraz mogę strzelać topniejącymi śnieżkami w dziwne dziewczyny śnieżki. Używam do tego przycisku Ctrl. Bardzo polecam. To są bomby. Nie wiem skąd bomby na Antarktydzie, ale jest fajnie. Cudownie, ukończyłem poziom. Jestem bardzo dumny. Idziemy następny. Eisig Felder. To jest po niemiecku. A z niemieckiego nie znam jeszcze tak dobrze. Więc zabiję tego knypa i pójdę dalej. I o ile pamiętam, na górze coś jest. Ale nie chce mi się tam iść, więc lecę dalej.
Okej. Te małe świństwa zepsuły mi czapeczkę. Teraz muszę tam skoczyć. Muszę. Nie ma? Nie ma dla mnie różowych czapeczków. Jestem zły. Tutaj będą. Tak. Teraz mogę koksić. A! Gra jest bezpłatna. Jeżeli chcesz spróbować swoich zmagań w tej grze, zachęcam cię. Możesz ją sobie kupić. Za darmo oczywiście. I nerdzić. Nerd, nerd, nerd. Ale musisz to oczywiście robić lepiej ode mnie. Właśnie tak. Właśnie tak. Nie, nie właśnie tak. A więc postanowię tak. Przejdę jeszcze ten poziom i skończymy ten odcinek. Krótki odcinkas. Uuu, double kill. Lecimy dalej. Znowu te zmrażalki. Ja ich nie lubię. Teraz trudny moment. Okej, żyję. Nie powiem co, to było dziwne. Znowu ludek. Mam już ich dość. Okej, przeżyłem ten trudny skok. Hopa. Hopa. Hopa, hopa. O nie. Uff, przeżyłem. I mamy checkpoint. A co to zamrożone kulki? Mrożalki. Biorę kwiata i idę. Mam nadzieję, że to Lukrecja. Lubię Lukrecję. Ha. Strzelamy! No co za chamstwo. No i znowu nie mam Lukrecji. Teraz muszę ją jakoś zdobyć. Może będzie tu? Zgadza się. Nieomylny jestem. Ach, cóż za skok. No i znowu nie mam Lukrecji. To wszystko przez te potwory. Potwory takie jedne, że... No i umarłem. A nie, żyję. Jeszcze żyję. Okej, lecę dalej. Zbieram dziwną kulkę wszechmocy.
Nie zbieram dziwnej kulki w samoczycy. No i lecę dalej. Ach! I znowu double kill. To już się zaczyna robić nudne. Okej. Mam kuleczkę. Tutaj coś będzie? Nie, po co? Ten myślał, że mnie zatłucze. Hitrus 1. No i znowu. Jakich nienawidzę. Dziwne kulki. Mam nadzieję, że tym razem skończę ten poziom. Albo i nie. Opa. Okej. Nie będę tego komentował. Ale myślę, że przy tym checkpoincie skończymy ten cudowny odcinek, który był wprowadzeniem do cudownej serii. A więc ja się będę z wami żegnał. Jeżeli wam się podobało, w co wątpię, to komentujcie i róbcie, co tam chcecie robić. Ja się z wami żegnam i mówię wam dobranoc.